Witam serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Inteligentne Ładowanie. Dzisiaj się przyjrzałem trochę Maździe, no bo jeździłem cały dzień po mieście. No i generalnie w Hondzie, jak wiecie, pełne ładowanie można wymusić światłami mijania. W Maździe nie. W tym momencie akurat jest pełne ładowanie. trzynaście osiem. Światła są włączone. Ale normalnie te światła naprawdę nie wpływają na ładowanie i mogę jeździć na światłach mijania, a zobaczymy tu na przykład dwanaście i pół. Więc uwaga, w Maździe, jeżeli chcemy wymusić pełne ładowanie, robimy to ogrzewaniem tylnej szyby i lusterek. I wtedy ładowanie wskakuje na około czternastu woltów, czasami ponad czternaście dziesięć, a czasami lekko mniej trzynaście dziewięć. Stąd prosiłem ostatnio żonę, żeby jeździła na ogrzewaniu, jeżeli jeździ gdzieś na krótkich trasach. I przykładowo dzisiaj nie jeździła, bo mówiła, że zapomniała. Jak wsiadłem do auta po jej jeździe, zobaczcie od razu niskie napięcie przy rozruchu dziewięć pięćdziesiąt siedem. Po czym pojechałem Mazdą do pracy i jechałem sobie właśnie na ogrzewaniu i cały czas było pełne ładowanie i po wyjściu z pracy bez problemu dziesięć jedenaście. Także w tym momencie trzynaście osiemdziesiąt sześć, wyłączę światła z ciekawości mijania i co się stanie? Nic się nie dzieje. trzynaście osiem, no akurat w tym momencie ładuję. Natomiast jak włączymy sobie ogrzewanie, mamy trzynaście dziewięć. Słyszę po obrotach, że lekko sobie zwiększyła. Nie wiem, czy to kamera oddaje. I wyłączam. Patrzcie też na wskazówkę. I spadły obroty. Oczywiście wszystko to też pięknie pokazuje B M dwa. Zobaczcie, że tutaj jak Mazda zaczyna stać, to napięcie jest wyższe spoczynkowe niż tu. A tutaj mamy noc. Zdecydowanie wyższe. Dzięki, trzymajcie się.